Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważmy razem, zapisane jest u ewangelisty Marka w rozdziale 12, pierwsze 12 wierszy. Następnie Jezus odwołał się do przypowieści. Otóż pewien człowiek zasadził winnicę, ogrodził ją murem, przygotował zbiornik, wybudował wieżę, wynajął ją rolnikom i odjechał. W okresie winobrania posłał do dzierżawców sługę, aby odebrał od nich część plonów winnicy. Lecz dzierżawcy wzięli go, wychłostali do krwi i odesłali z niczym. Posłał więc do nich innego sługę. Temu rozbili głowę i znieważyli go. Posłał zatem kolejnego, tego zabili. I tak wyprawił wielu innych. Jednych wychłostali, drugich pozabijali. Miał jeszcze jednego, syna ukochanego. Posłał go do nich na końcu, bo pomyślał sobie, mojego syna uszanują. Dzierżawcy natomiast wpadli na takie rozwiązanie. To jest dziedzic, chodźmy, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. Chwycili go zatem i zabili i wyrzucili poza winnicę. Co więc uczyni właściciel winnicy? Przyjdzie i wygubi rolników, a winnicę wynajmie innym. Czy nie zetknęliście się z tym fragmentem pisma kamień, który budowniczowie uznali za nieprzydatny, ten właśnie stał się kamieniem węgielnym? Pan to sprawił i to budzi podziw w naszych sercach. Po wysłuchaniu tego tym bardziej nastawali się na to, aby go zabić. Lecz przestraszyli się tłumu. Zrozumieli bowiem, że przypowieść ta była skierowana przeciwko nim. Opuścili go więc i odeszli. Panie nasz Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty powołałeś winnicę do istnienia, swój lud. Dzięki, Panie, że troszczysz się o tą winnicę od tysięcy lat po dzień dzisiejszy. Dzięki też, Panie, za Twoje słowo, które kierujesz do nas, abyśmy byli tymi, którzy to słowo przyjmują i którzy przynoszą Tobie radość, którzy Tobie służą. Daj, Panie, byśmy zabrali to słowo ze sobą do naszych domów, wszędzie tam, gdzie nas poślesz w swojej łasce w nadchodzących dniach.
Przygotuj nasze serca na wydarzenia Wielkiego Tygodnia, bo po to tu jesteśmy, abyśmy całym sercem Twoje słowo przyjęli i za Twoim Synem szli. Amen. Drogie siostry i bracia, chociaż przeżywamy dzisiaj dopiero drugą niedzielę czasu pasyjnego i do wydarzeń Wielkiego Tygodnia zostało jeszcze dobrych kilka tygodni, to słowo, które przed chwilą usłyszeliśmy, Pan Jezus wypowiedział prawdopodobnie w Wielki Wtorek, czyli 3 dni przed swoim ukrzyżowaniem. Cała ta sekcja dłuższej mowy od 11 do 13 rozdziału została wypowiedziana przez Pana Jezusa w czasie Jego ostatniej przed śmiercią wizyty w świątyni. Jest to chyba najbardziej dramatyczna, najbardziej emocjonalna relacja z całej Ewangelii albo ze wszystkich Ewangelii. Bardzo wiele się tutaj dzieje. To właśnie tutaj w tym fragmencie dłuższym znajdziemy historię o tym, jak Jezus przepędza handlarzy ze świątyni, doprowadzając go niemal właściwie do szału przez swoje interesy prowadzone w świątyni. To tutaj w tym dniu zapytany jest Pan Jezus o powody, dlaczego tak się zachowuje, dlaczego takie rzeczy mówi. W tym fragmencie też Pan Jezus podejmuje dyskusję z faryzeuszami, z nauczycielami prawa mojżeszowego, aby ostatecznie wykazać hipokryzję tych nauczycieli, ostatecznie potępić absurdy żydowskiej religii, potępić przerost formy nad treścią i by na koniec całej tej mowy zwrócić uwagę na miłość, na to, że to, na czym to wszystko polega, do czego zawsze powinno się sprowadzać, to jest miłość, relacja, zaufanie, życie z Panem Bogiem. I że to jest najważniejsze i do tego Pan Bóg zmierza i do tego właśnie najbardziej pragnie. I cała też ta mowa, te 3 rozdziały napisane jest w takim charakterze mowy pożegnalnej. To jest troszeczkę tak, jakby to był taki testament, jakby takie ostatnie słowo przed śmiercią przekazane tym, którzy są w stanie go usłyszeć. I tak pojawiła mi się taka refleksja, Że statystycznie przecież w wielu naszych kościołach chrześcijańskich też znajdują się tacy ludzie, którzy na nabożeństwie dzisiejszym gdzieś w Polsce, na świecie usłyszą po raz ostatni słowo Pana Boga, bo nie będzie im dane dożyć do przyszłej niedzieli. Będą mieli po raz ostatni słuchać słowa, śpiewać pieśni, modlić się, przystąpić do komunii, być może nawet o tym nie wiedząc. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale przecież właśnie o to chodzi w chrześcijańskiej świadomości, aby w każdym czasie być gotowym. Aby tak nastawić się w niedzielę rano i pójść do kościoła po to, aby usłyszeć Boże Słowo w taki sposób, jakby Pan Bóg je kierował do mnie po raz ostatni. Tak otworzyć Pismo w naszym domu, w zaciszu naszego domu i przeczytać dany fragment w taki sposób, jakby Pan Bóg ten fragment kierował do nas po raz ostatni. To może nam dać taką bardzo mądre nastawienie, taką mądrą świadomość tego, że to, co Bóg mówi, jest naprawdę ważne i że nie warto odkładać przemyśleń na późniejszy czas, tylko żeby go przyjąć tu i teraz. O tym też przecież mówimy na pogrzebach. O tym mówimy, że nasze życie trwa tylko chwilę, jest jak para, którą unosi się i znika, że nikt z nas nie zna dnia ani godziny, ale to nie jest tylko dobra sposobność na pogrzeby, ale na każdy czas. A w czasie pasyjnym szczególnie. By zawsze Boże Słowo, by zawsze śpiewaną pieśń, by zawsze modlitwę, by zawsze spotkanie z innymi wierzącymi traktować priorytetowo, jako przywilej, jako zaszczyt. Mam wrażenie, że to jest powód, dla którego Pan Jezus właśnie te słowa wypowiedział. Mam wrażenie, że o to właśnie chodzi w całej Biblii, szczególnie w Nowym Testamencie. Abyśmy stale, każdego dnia, w świadomości, w mądrości przeżywali swoje dni. I takie słowo pożegnania kieruje dzisiaj Pan Jezus do nas tutaj. I tym słowem pożegnania jest dziwna przypowieść. Dziwna, być może i straszna, tragiczna. Posłuchajmy jeszcze raz. Następnie Jezus odwołał się do przypowieści. Otóż pewien człowiek zasadził winnicę, ogrodził ją murem, przygotował zbiornik, wybudował wieżę, wynajął ją rolnikom i odjechał. W tych słowach przypowieści Pan Jezus chce pokazać, ile trudu zadał sobie Pan Jezus, aby powołać swój lud, swoją winnicę. Jak troszczył się o nią, by działała, by funkcjonowała i by przynosiła Panu Bogu radość i owoc wiary.
W okresie winobrania posłał do dzierżawców sługę, by odebrał od nich część plonów w winnicy. Lecz dzierżawcy wzięli go, wychłostali do krwi i odesłali z niczym. I tak było też z innymi. Jednych wychłostali, drugich pozabijali. W ten sposób Pan Jezus mówi o czasie, w którym posyłał różnych nauczycieli, proroków po to, aby oni niejako odebrali ten owoc wiary. Tymczasem lud Boży bardzo często, zwykle odrzucał te słowa, ponieważ za bardzo uwierzył w tą swoją wizję, w to, jak oni to widzą i czego oni chcą, jak oni to sobie poukładali. I nie chcą, by ktoś teraz przychodził i w imieniu Bożym prorokował czy zwiastował im słowo Pana Boga, na które nie ma już wśród nich miejsca. Miał też i jednego ukochanego syna, o kim Pan Jezus tutaj mówi. Posłał go do nich na końcu, bo myślał, mojego syna uszanują. Dzierżawcy natomiast zabili go. Czy widzisz tą przypowieść? To słowo pożegnania? To nie jest takie słowo pożegnania, jakbyśmy chcieli albo jakbyśmy sobie tego życzyli. Pan Jezus nie chodzi, nie ściska, nie całuje wszystkich, nie życzy im wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia. Nie. Pan Jezus w bardzo ostrych słowach pokazuje to, na co nas stać. Ile w nas jest miejsca na Jego słowo. Ile w nas jest miejsca na to, żeby przygotować przestrzeń swojego życia i swojego funkcjonowania na Jego standardy i na Jego cele. On mówi nam o tym, czym kończy się odrzucanie tego, z czym Pan Jezus do nas przychodzi. Jest to słowo pożegnania, które napomina jedynie do pokuty, do upamiętania. I to jest słowo, które świetnie wpisuje się też w słowo Starego Testamentu z księgi proroka Ozeasza, które słyszeliśmy przed chwilą. Prorok ten nazwany jest prorokiem godziny zero. Zwiastował w roku 730 przed Chrystusem, tuż przed upadkiem państwa Izraela, w czasie jego przepychu, bogactwa i dumy tego narodu. 30 lat później miała przyjść Asyria i wszystko zniszczyć, wszystko zabrać, ludzi wywieźć i wytracić. Ozeasz przekazuje więc ostatnie słowo w ostatnim momencie, słowo ostatniej szansy, tuż przed upadkiem, w którego nikt już nie wierzył, którego nikt nie przewidywał, bo wszystko było w porządku. I nikt nie spodziewał się, że następne kilkanaście, kilkadziesiąt lat przyniesie tak potworną zmianę.
Słuchajmy jeszcze raz słów proroka Ozeasza. Poznajmy, usilnie, starajmy się poznać Pana. Jego nadejście jest tak pewne, jak nastanie świtu. On odświeży nas jak deszcz, jak późny deszcz, który ożywia ziemię. Co mam ci uczynić, Efraimie? Co mam ci uczynić, Judo? Przecież wasze miłosierdzie jest jak obłok o poranku, jak rosa, która szybko znika. Dlatego ociosywałem ich przez proroków, zabijałem wypowiedziami moich słów. Mój sąd wzejdzie nad wami jak światło, gdyż miłosierdzia chcę, a nie ofiary, waszego poznania Boga bardziej niż całopaleń. Ozeasz zwracał w tym czasie uwagę Izraelowi na to, że w świątyni czy w rzeczywistości religijnej wszystko było w porządku. Oni dbali o pewne rzeczy, robili pewne rzeczy dla Pana Boga. Natomiast zabrakło miłości, relacji, zaufania, codziennego życia z Bogiem. Bo byli tak zaangażowani w te inne rzeczy, że zapomnieli o tym, co najważniejsze. A co z nami? Gdzie my jesteśmy? Gdzie nasze jest serce? My, którzy przecież tak bardzo dobrze życzymy naszemu Kościołowi, o który się modlimy, którzy z nadzieją patrzymy w przyszłość. Gdzie jesteśmy? Czy słowo to jest dla nas? Czy gdybyśmy przeczytali całą tą sekcję od 11 do 13 rozdziału, czy powiedzielibyśmy amen na to, co Jezus mówi o Kościele, o wierze, o tradycjach, o zwyczajach, na to, jak układa Boże niekościelne priorytety? Może dzisiaj jest dobry czas, mamy piękną pogodę, ale może wieczorem przeczytajmy od 11 do 13 rozdziału te słowa i zobaczmy, czy powiedzielibyśmy amen na to, co tam przeczytamy. Pod koniec rozważanego dzisiaj tekstu czytamy słowa kluczowe dla tego fragmentu, punkt kulminacyjny. Jezus mówi, czy nie czytaliście tego pisma? Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Pan to sprawił i to jest cudowne w oczach naszych. Spróbujmy wyobrazić sobie tego Jezusa stojącego pośrodku świątyni, otoczony nauczycielami i faryzeuszami, wściekłymi ze złości za to, co Jezus mówi, za to, co Jezus robi, za to, jak się zachowuje. On jest dla nich kamieniem, jest jak wrzód, jest jak kamień w ich bucie, który gniecie ich rozumienie sprawiedliwości, ich prawdę, ich rozumienie tego, co robią, tego, co jest ważne i mniej ważne. To On wchodzi w ich rzeczywistość i zaczyna ją burzyć, zaczyna psuć to wszystko, na co wiele lat tak usilnie pracowali. I co uznają, że trzeba ponad wszystko bronić.
Dlatego też wydają na niego wyrok śmierci. Bo albo my ludzie możemy przyjmować przesłanie Pana Jezusa i otwierać całe swoje życie na Niego, albo Go musimy zabić. Nie ma miejsca pośredniego. Albo to, co mówi, mieści się w naszej przestrzeni, albo go musimy odsunąć od swojego życia, zajmując się religią. Tak zawsze było i myślę, że do dnia dzisiejszego tak jest, ale nie musi tak być. Od tego jest czas pasyjny. Od tego jest Słowo Boże, które do nas mówi. Od tego jest Duch Święty, który potrafi przemieniać i kształtować, rozbudzać. Najpierw moje życie, bo sam najpierw tego potrzebuję. Kamień, który odrzucili przysłowiowi budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Wiecie, co to jest za kamień, który unosi całą budowlę, ściany nośne. To jest ten kamień w rogach różnych domów. Na nim wszystko się stawia, na nim się wszystko opiera. Pan Jezus pokazuje na mnie, przeze mnie, we mnie i razem ze mną. Albo ze mną, albo przeciwko mnie. To, co ma sens, to, co buduje, to, co nas tworzy, to, co ma moc nas prowadzić w Bożym kierunku, to budowanie na fundamencie Jezusa Chrystusa i apostołów. To jest wiara, która coś zmienia. To jest wiara, która zbawia i ratuje. To jest wiara, która czyni coś nowego w człowieku i w Kościele. Za każdym razem, kiedy przyjmuje ten człowiek Boże Słowo z wiarą i nadzieją, przeobraża go, napełnia mocą Ducha Świętego. Czy powiemy amen na to, co Jezus mówi do nas dzisiaj? Nie ja, ale co Jezus i co Słowo chce przekazać nam. Czy powiemy na to amen? Czy standardy, do których się odwołujemy teoretycznie, rzeczywiście są do przyjęcia w całości, czy tylko w części? I usiłowali go pojmać, ale bali się ludu. Wiedzieli bowiem, że przeciwko nim wypowiedział to podobieństwo. I opuściwszy go, odeszli. Amen.